Hej, szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was serdecznie z Kluczborka. Głoszę tutaj misje święte, ale takie szczególne. Jakie i na czym one polegają, może o tym za chwilę. Kluczbork, Matka Boża Wspomożenie Wiernych, to jest właśnie ta parafia w centrum miasta, można by tak powiedzieć. I tutaj razem z braćmi głosiliśmy specyficzne misje. Dlaczego specyficzne? Dlatego, że było to siedem kolejnych niedziel, w których poszczególni z nas, bo nas jest siedmiu w Łodzi, głosiliśmy o sakramentach świętych. Zaczęło się od Chrztu Świętego i głosił o tym ojciec Maciej Biskup. Potem, o ile pamiętam, o sakramencie pojednania i pokuty głosił ojciec Tomek Biłka. Później głosił Wojciech Jędrzejewski o sakramencie namaszczenia chorych. Później głosił e, chyba ojciec Marek Domeracki, bo ojciec Adam akurat nie mógł, więc głosił o małżeństwie. Później o kapłaństwie głosił, e, czy o bierzmowaniu głosił e, ojciec Mateusz Kosior, a potem jeszcze ojciec Tomasz Zamorski o kapłaństwie, a teraz ja przyjechałem, żeby głosić o tajemnicy Eucharystii, o sakramencie Eucharystii. I dzisiaj właśnie mamy uroczystość zesłania Ducha Świętego. Także te misje były od Niedzieli Miłosierdzia przez siedem niedziel do Niedzieli uroczystości zesłania Ducha Świętego. Także nigdy wcześniej jeszcze takich misji nie głosiliśmy, właśnie przez siedem kolejnych niedziel. To jest Opole, to jest Śląsk, więc ksiądz proboszcz poprosił oficjalnie o zgodę księdza biskupa, żeby się to mogły tak odbyć misje w nowy sposób. I dostał taką zgodę. Potem porozmawialiśmy, ja tu byłem też na Tygodniu Kultury Chrześcijańskiej, akurat miałem jakąś konferencję i się zgadaliśmy tak przy kolacji, że może tak być, że takie misje byłyby super i że możemy się tego podjąć. To troszeczkę, muszę przyznać, było logistycznie trudne do ogarnięcia. Tam jakaś była zamiana, coś tam właśnie ojciec Adam, tak jak wspominam, nie mógł, chociaż on tutaj już nasycił trochę tę parafię, bo już chyba, nie wiem, dwa czy trzy razy tu był, więc jest też tutaj <laughs> znany i kochany. Natomiast no, jakoś tak mnie to cieszy, że to były takie misje, które głosiliśmy całą wspólnotą. Jakoś podzieliliśmy się na te poszczególne niedziele. Sam przyznam, jestem ciekawy, jakie to przynosi owoce. Jeszcze tak nawiązując do misji, No zwykle, bo mieliśmy choćby ostatnio z ojcem Mateuszem misję we Wrocławiu, też w innych miejscach głosiliśmy w Płocku na przykład. No i ta forma misji, o tym już chyba kiedyś mówiłem, no jest trudna do obronienia, bo no trudno, żeby ktoś znalazł przez osiem dni czas, by codziennie być. Że jednak praca, różne inne obowiązki no nie pozwalają uczestniczyć tak w pełni, jak kiedyś to było w tych misjach parafialnych. I szuka się nowych pomysłów. Jednym właśnie z takich pomysłów jest ten tutaj z Kluczborka i bardzo to jest ciekawe. Przyznam, że jak się nad tym zastanawiam, no chyba na razie nie znalazłem niczego bardziej trafionego, jak właśnie ta forma misji. Ale tak jak powiedziałem, do końca nie wiemy, jakie są owoce. Może jak będzie renowacja misji, bo ksiądz proboszcz już jakoś to zapowiadał, że może jakoś pogadamy też o renowacji misji, bo tak to jest zwykle, że po misjach rok później jest renowacja. Na czym by ona polegała, też musielibyśmy to omówić. Natomiast siedem niedziel, siedem sakramentów. Każdy z nas mówił o jednym z tych sakramentów. My też mamy takie poczucie, że w Łodzi podobnie to pojmujemy, podobne mamy podejście. Oczywiście wszystko jest w zgodzie z nauką Kościoła, ale jednocześnie chodzi o taką wrażliwość w przedstawianiu. Ja sam dzisiaj mam też takie poczucie, że bardzo trudno w homilii tak powiedzieć o Eucharystii szeroko, żeby to się domagało, no nawet konferencja to by było za mało, więc tylko tak podotykałem trochę, nawiązując właśnie e, też do zesłania Ducha Świętego, do roli Ducha Świętego w Eucharystii. Zwłaszcza, że to jeszcze musiałem dopiąć całość i jakoś podsumować e, tę misję, więc tego czasu na głoszenie ściśle Eucharystii nie było zbyt wiele. No mam nadzieję, że mi się udało coś powiedzieć, udało mi się coś przekazać na temat, na temat Eucharystii. No ale jakoś próbowałem to wszystko zebrać z poprzednich tygodni. Poza tym, może jeszcze o tym wspomnę, Kluczbork to jest bardzo ciekawe miejsce, diecezja opolska, ale to już tak skraj, można by powiedzieć, tej diecezji. I no, jest ta porządność. Na przykład wczoraj pierwszą homilię głosiłem na mszy niemieckiej, która była po niemiecku w całości, tylko ja po polsku, no bo nie umiem po niemiecku, głosiłem kazanie, ale yy, no pięknie była odprawiana ta msza po niemiecku. Jeszcze tak właśnie w kontekście zesłania Ducha Świętego, różnorodności, różnorodności językowej, to, to tak naprawdę było super.
Takie pierwsze <laughs> doświadczenie zaraz po przyjeździe. W ogóle a propos tego przyjazdu tutaj, no to też teraz cały czas Lednica, Lednica, Lednica. Ja tu jechałem prosto z Lednicy, przyjechałem, dosłownie musiałem jeszcze być na obiedzie na Lednicy, a tu przyjechałem pięć minut przed siedemnastą, o której siedemnastej była tam msza po niemiecku, więc tak zdążyłem na styk, no ale zdążyłem. Potem jeszcze była msza o osiemnastej trzydzieści, dzisiaj całą niedzielę tutaj głoszę, również dla dzieci, również tu w Ligocie, w takiej parafii właśnie, gdzie też się mszę odprawia, właśnie z tej parafii Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Dużo różnych rzeczy. Przedpołudnie bardziej intensywne, popołudnie właśnie piętnasta, teraz jeszcze ostatnia msza mnie dzisiaj czeka o dziewiętnastej i będę się zawijał do Łodzi, żeby tylko jakoś tam się przepakować i jechać znów na Lednicę, bo no właśnie, jak wy będziecie to oglądać, to właśnie będzie uff, właśnie tętniła Lednica już młodzieżą i w ogóle całym tym wydarzeniem. No, ale no właśnie, trzeba to wszystko jakoś ogarniać, przygotować. Ja jestem cały czas na telefonie, a jednocześnie wyskoczyłem tu choćby na chwilę. W ogóle się bardzo cieszę, że tutaj mogłem być i głosić. Jeżeli chodzi o Kluczbork właśnie sam, to może tutaj gdzieś umieścimy linka, bo już taki HOUK z Kluczborka nagrałem i więcej mówię wtedy o Kluczborku. Bardzo to jest ciekawe miejsce właśnie na styku tych kultur polskiej, niemieckiej. To się wszystko jakoś tutaj przewala, no właśnie, że to Bożogrobcy założyli tutaj to, mie- to miejsce, tę miejscowość czy miejscowości, z których potem powstał Kluczbork, chociaż, no ale to obejrzcie koniecznie o Kluczborku, tam więcej o tym mówię. Byłem tutaj wtedy akurat na rekolekcjach dla sercanów, czyli właśnie takich bardziej zakonnych dla księży sercanów, dla tego zgromadzenia, a teraz tak po prostu parafialnie. I rzeczywiście pięknie mi się tu głosi. Ten piękny jest ten kościół w środku. W ogóle widzę, że tu tętni życie, właśnie księża bardzo rzetelnie tutaj e, pracują. No, też tak czuć, właśnie te śpiewy tutaj są takie inne, niesamowite. A, no, no, jeżeli jesteście ciekawi, jak może inaczej wyglądać ta liturgia właśnie z tymi elementami takimi, można by powiedzieć, lokalnymi, to bardzo serdecznie Was zapraszam do Kluczborka. Ale jeszcze może wrócę do misji, bo wydaje mi się, że tak bardzo potrzebujemy tego odnowienia. Tak właśnie też tu mówiłem o tym, że potrzebujemy, żeby ta iskra się w nas rozpaliła, ta iskra miłości, która może wnieść w nasze życie właśnie to, to Boże życie.
I, i, i właśnie tak mi to mocno przyszło, że właśnie od tego jednego płomyczka, właśnie tej jednej iskierki można zapalić dowolną ilość świec i rozpalić ogień na całym świecie. Tak właśnie sobie to uświadomiłem, że właśnie w tym wieczerniku małym zgromadzeni ci apostołowie, właśnie z obawy przed Żydami, właśnie tacy zamknięci, ukryci. A właśnie tylko usłyszeli pokój wam i weźmijcie Ducha Świętego i tchnął. Właśnie nie wiem, jak to tchnął. Mi się coraz kojarzy z Wielkim Czwartkiem, jak biskup tchnie na oleje. Nie wiem, czy tak tchnął Pan Jezus na apostołów i wzięli Ducha Świętego. I, i ten Duch Święty, ta iskra, ten ogień mały na każdym z nich potem spoczął w zesłanie Ducha Świętego, ten płomyk, i zanieśli go właśnie i tu do Kluczborka trafił ten ogień Ducha Świętego, ta iskra, ale sobie tak uświadomiłem, że nasz generał, mistrz naszego zakonu, ojciec Gerard, jest z Filipin, że nawet na Filipiny też ta sama iskra dotarła. I ja jako Dominikanin jestem posłuszny komuś, kto pochodzi z Filipin. <laughs> I to jest właśnie też działanie Ducha Świętego. I tak bym chciał wam to powiedzieć, a jednocześnie zachęcić, żebyście wołali o Ducha Świętego, żeby wam przypomniał wszystko tak, jak jest to powiedziane w Ewangelii. Właśnie ożywił tę iskrę, bo nasze serca są zapominające, sklerotyczne. A my tak bardzo potrzebujemy, żeby to ten ogień się na nowo rozpalił. Jak wielu z nas jest takimi wydmuszkami, takimi nawet na wierzchu ładnymi pisaneczkami, a w środku nie ma życia. Ale Jezus ma dla nas życie. Właśnie przychodzi, mówi do ciebie, do mnie, pokój wam, pokój tobie, nie bój się, weź Ducha Świętego, ja tchnę na ciebie i chcę ci dać mojego ducha, ducha miłości. Nie wiem, czy wam, jeszcze może to, pozwólcie, że wam opowiem. Nie wiem, czy wam opowiadałem tą historię kiedyś, ale to jest tak piękna historia. Jeden z braci ze Szwajcarii opowiadał, że mieszkał gdzieś tam w górach w Szwajcarii i to była uboga taka rodzina i, i jak spadł śnieg, była zła pogoda, mieli tylko jedne takie buty, w których dało się pójść do kościoła i szła mama wtedy do kościoła. Potem jak wracała z kościoła, to zwoływała wszystkich, męża, dzieci, modlili się i potem każdego całowała w usta Mówiąc, tymi ustami przyjęłam Pana Jezusa, tymi ustami wam Go daję. Właśnie przekazuję wam tę komunię, którą przyjęłam. Jakoś ta Eucharystia, która jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego, czyli mojego i twojego, że w tym jest zawarte wszystko. Wszystkie nasze błogosławieństwa, wszystkie nasze dary, wszystko to, co dobre i piękne, ale też to wszystko, co w nas słabe, kruche, właśnie nasza bieda, tak jak Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny, oddaj mi wszystko, to znaczy też swoją biedę. I tak naprawdę tego by chciał, żebyśmy mu się cali oddali, bo On się nam w Eucharystii cały oddaje. Żeby to była ta święta wymiana, ta święta komunia, a potem właśnie ta wyobraźnia miłosierdzia, jakby powiedział Jan Paweł drugi, która tak jak ta mama naszego szwajcarskiego brata wymyśliła, jak nie pozbawić tych, których najbardziej kocha, komunii. I, i to było też w świętym Dominiku i w wielu innych świętych. Jeżeli przyjmiesz ten ogień Ducha Świętego, przyjmiesz tę iskrę, to chcesz ją dawać innym, żeby też w innych się rozpaliła, czy właśnie w Kluczborku, czy na Filipinach, czy gdziekolwiek na całym świecie. To jest właśnie Duch Święty, to jest właśnie Eucharystia, to jest właśnie komunia, to jest właśnie spełnienie wszystkich sakramentów. No nie do pomyślenia jest sprawowanie sakramentów bez Ducha Świętego. Weźmijcie Ducha Świętego. Weźmijcie Ducha Świętego i sprawujcie te święte sakramenty, czyli właśnie czyńcie na tej ziemi obecność Pana Boga, nie? Tego, który jest niewidzialny, żeby ona tutaj była widzialna, wcielona w tym świecie. No może tyle. Pozdrawiam Was serdecznie z Kluczborka, z parafii Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Módlcie się za tych, którzy przeżywali tę misję. Módlcie się za nas, braci z Łodzi. Módlcie się, żebyśmy wymyślali nowe formy kaznodziejskie, nowe formy misji świętych. No to wszystko jeszcze przed nami. No i módlcie się oczywiście za Lednicę, no bo to jest teraz bliskie mojemu sercu. Więc jeszcze raz, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam wam, was z Kluczborka i wam błogosławię. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!